Pietrasiak. Jest Celeban. Celeban, dośrodkowanie, Diaz, Voskamp! Nie ma bramki, niewiarygodne jest teraz po strzale Christiana Omara Diaza. Napór drużyny Śląska przynosi rezultat w 78 minucie 1-1.
Piękna akcja, piękne dośrodkowanie. Nie wiem, wydawało mi się, że już po uderzeniu Voskampa ta piłka minęła linię bramki, ale tutaj również przytomność umysłu, to jest ten instynkt takiego napastnika. Diaz znalazł się tam, gdzie należy, dobił tą piłkę i patrząc na te ostatnie minuty, jak najbardziej zasłużona bramka wyrównująca.
Zobaczmy raz jeszcze. Dobre dośrodkowanie, świetnie. Voskamp, tak.
Tak, bramka. Ta piłka była już w bramce, dlatego
Zdecydowanie bramka Johana Voskampa. Absolutnie.
doskonałe uderzenie, ale tutaj trzeba pochwalić również Piotrka Celebana, który dośrodkował bardzo silną piłkę nad pierwszym obrońcą. Voskamp doskonale wygrał ten pojedynek główkowy, uderzył, piłka odbiła się od...